Okay, well, uh, hello everybody. My name's James Armstrong and uh, I come from England, of course, uh, and I'd like to talk to you a little bit about my experiences uh, and fishing in England.
Witam Państwa, nazywam się James Armstrong, pochodzę z Anglii, jestem przedstawicielem firmy Korda i chciałbym Państwa zapoznać z metodami połowu karpi w Anglii.
Basically, um, I started my career uh, working for um, a fishing magazine uh, in England called Total Carp.
Zasadniczo zacząłem swoją karierę pracując dla magazynu karpiowego w Anglii zwanego Total Carp.
I learned uh, key experiences in, uh, in this field of, uh, of photography, um, and that led me on to working for Korda.
I zdobyłem doświadczenie najpierw pracując jako fotograf, robiąc zdjęcia dla firmy, dla firmy Korda.
So really, uh, what I'm trying to say is that is I'm living in, uh, I've got a bit of a dream job at the moment. Uh, I began wanting to be a footballer, uh, wasn't good enough, so took my other passion to fishing, and I've been lucky enough to get a job.
James mówi, że może powiedzieć, że ma pracę marzeń. Co prawda zaczął jako piłkarz, nie był wystarczająco dobry, potem zaczął łowić ryby i teraz ma fantastyczną pracę, w której może oddawać się swojemu hobby.
Now, as you can see, um, although my first love is carp fishing, um, I think what's very important is to begin your fishing, um, fishing for all species. This is where you learn your watercraft and location.
Chociaż główną jego miłością, jak się wyraził, jest łowienie karpi, to jednak uważa, że zanim zacznie łowić się karpie, karpie, dobrze jest zapoznać się z łowieniem innych gatunków ryb, wtedy no, zdobymy, zdobędziemy szerszą wiedzę na ten temat.
Now, as you can see on some of these photos, um, I'm a young boy here. I started fishing uh, about oh, maybe sixteen, seventeen years ago, uh, starting on the rivers um, and learning the key aspects in fishing before moving on to carp.
Jak widać ze zdjęć, zaczął dosyć wcześnie, kiedy miał około szesnastu lat, zaczął łowienia, łowić ryby na rzekach i tak zdobywał doświadczenie.
I'm guessing what, what I'm trying to stress here is, is learning the, the fishing on rivers, um, uh, not just sitting there for hours like carp anglers uh, you know, are renowned for. You will always be moving, always trying to find the fish, changing your bait. I guess what I'm trying to say is, is carp anglers are regarded as lazy. Um, but in coarse fishing, you're always changing, and, and I think this is what stands you out in carp fishing.
James uważa, że dlatego warto zacząć łowić na rzekach, ponieważ łowienie na rzekach, zwłaszcza innych gatunków, jest to szukanie miejsc, przesuwanie się, spróbowanie znaleźć nowej ryby, w odróżnieniu od tego Jak stosujemy zasiadki przy łowieniu karpi, który jest dosyć leniwym sposobem łowienia, więc zanim zaczniemy takie zasiadki, radzi przemieszczać się wzdłuż rzeki, próbować łowić różne gatunki ryb.
Okay, now, now we've got the boring stuff out the way and, uh, and my background, I wanted to take you through um, a typical English lake and, and how I target certain fish in that lake.
Teraz powiemy o typowym łowisku w Wielkiej Brytanii, jak wyśledzić rybę, jak ją złowić tutaj karpie.
Now this lake in question, um, I joined for a reason. Uh, rather than trying to catch as many as I could, I was actually targeting one single carp, a very pretty, pretty mirror carp, over forty pounds.
To łowisko wybrał nie bez, nieprzypadkowo, ponieważ jednak zamiast łowić dużej ilości karpi, on próbuje wyśledzić Jerzego jednego dużego karpia, jak się wyraził, dużego lustrzenia.
Now, as you can see, uh, on, on this water, there are lots of lilies, um, and it's very, very weedy, so it can be very demanding on your fishing.
Jak widać, jest dużo lilii, jezioro jest mocno porośnięte, jest bardzo wymagającym łowiskiem.
So basically, when targeting um, a single fish, this lake probably only holds maybe twenty carp. So it's very, very important to learn the characteristics of, of the fish that you're targeting.
Ponieważ w tym jeziorze szukamy bardzo charakterystycznych ryb, być może, że w tym jeziorze pływa tylko około dwudziestu takich okazów, więc bardzo ważne nauczyć się charakterystyki łowiska, konfiguracji dna i zwyczajów ryb.
Now, as you can see, much of my, uh, much of my fishing is from a boat, and using polarizing sunglasses, I can find lots of different areas on the lake bed to present my, my hook bait.
A jak widać, sporą część łowienia karpi James poświęca na łowienie z łódki, szukając odpowiednich miejsc, spadając, sprawdzając konfigurację dna i próbując wyszukać rybę, używając okularów polaryzacyjnych.
Now, uh, early on in my campaign, my fishing campaign, and I was, I was just getting to learn the water. So, to be honest, a, a bite was welcome just to, um, just to give me some confidence and, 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 uh, uh, and let me go further in my pursuit of the, of the big one.
Na początku łódź była ważna dla niego, dlatego że po prostu starał się nauczyć wody i dlatego pozwoliło mu to później lepiej łowić ryby.
Now, as you can see here, I started off catching the small fish, and obviously, um, you know, this was giving me confidence, but I couldn't find the big, big fish anywhere. It was, it was very difficult to begin with.
Jak widzimy, na początku łowił mniejsze ryby, ale oczywiście no, można było znaleźć większe wszędzie.
Can, uh, can, can we pause it here so we can show this? Can, can we pause
Czy możemy zatrzymać to zdjęcie? Możemy zatrzymać to zdjęcie.
on, on, uh, on this picture?
Okay? No, it's not. This, this, this for me, this, no.
Oh, this one. No, not this one. O, to zdjęcie proszę. To nie. To zdjęcie, to zdjęcie proszę.
This one. Yeah? Now this for me is a, this is a very, very important picture to me. Um, basically, uh, after around maybe three months of looking, I found some very important snags in the lake.
Po około trzech miesiącach, to jest bardzo ważne zdjęcie dla mnie, bo po około trzech miesiąc, po około trzech miesiącach poszukiwań a James znalazł miejsce, w którym, teraz nam powie, co widać, okej.
Okay, and, and one day I used to see the odd fish, the odd small fish in these snags quite regularly.
A znalazł miejsce, gdzie było dużo podwodnych przeszkód i któregoś dnia najpierw zauważył małą rybę tam
Now, one day when I was there in the boat, I looked in these snags, and just behind them, I saw, um, I saw a very, very large tail.
i któregoś dnia, będąc na łódce, spojrzał za te podwodne przeszkody i zobaczył właśnie ogromne karpie, które tam były.
And I, I explored further with the boat, and as I pulled myself behind the snags, behind it was a huge crater in the lake bed.
I no, prze, przeciskał się przez te podwodne przeszkody, jak widać jest to gałęźnie porośnięte, i zobaczył no, coś w rodzaju takiego podwodnego krateru.
Now in that, I can only describe it as a, if anyone knows and watches golf, I called it the carp bunker because it was a six-foot carp bunker, the only one in the lake, and that's where all the big fish were in the daytime.
Można to porównać do, jak ktoś gra w golfa, tak słowo bankę, czyli no, jest to six, około metr osiemdziesiąt głębokości dół, w którym znajdowały się te ryby.
And uh, so this, this obviously gave me the, um, the motivation. I, I knew where the carp were. They would live there in the day and they would come out at night time. So a hook bait placed nearby helped me to catch the bigger fish of the lake.
No i to pozwoliło mu zdobyć wiedzę, gdzie znajdują się te ryby i jeżeli zdobyć wiedzę, że jeżeli umieści tą przynętę w pobliżu, to rezultat jest taki, jak widać na zdjęciach.
And uh, these are just some of the examples of the, of the big fish. Through, through finding them in, my, uh, in the carp bunker, I was able to, uh, to catch the biggest fish in the lake.
I to są tylko niektóre przykłady właśnie tych karpi dużych, które znalazł właśnie w tym kraterze za podwodnymi przeszkodami.
And this was the one, this was the, the special fish in the lake, over forty years old, this fish, and I finally caught him after three years.
Ta, ta ryba e, ma około czterdziestu lat i w końcu po trzech latach poszukiwań i próbach złowienia tej ryby udało mu się ją złowić.
It's very, very special. And uh, for me, this, this is what it's all about, the, uh, the, the chase, the adventure, you know, it finally comes to a close and uh, to move on to a new water.
A dla Jamesa to jest właśnie to, o co chodzi w wędkarstwie. Poszukiwania, próby złowienia i w końcu sukces.
Okay. Now, I, I know it's, it's a little bit different in Poland because some people eat fish, But in England, um, carp care is a priority.
A jest troszkę inaczej niż, niż w Wielkiej, w Anglii jest troszkę inaczej niż w Polsce, ponieważ w Polsce wiele osób je karpie, natomiast w Anglii dużą uwagę przywiązują do troski o rybę.
Now, in order for, for fish such as this to live forty years, maybe fifty years, they must be treated well. And there is a, there's a number of things that I do in order to, to treat them as well as possible.
Aby, ta, aby taka ryba żyła czterdzieści, możliwe pięćdziesiąt lat, trzeba odpowiednio y, się o nią zatroszczyć i z, z wielką uwagą obchodzić z nią.
Firstly, when, when we net a fish um, in England, we always check the fins are flat against the body, so when you pick the fish up, they don't bend and break.
I kiedy wkładamy rybę do siatki, sprawdzamy zawsze, czy wszystkie płetwy są ułożone wzdłuż ciała, tak żeby ich nie połamać.
We also apply solution to um, some antiseptic to any wounds on the fish, like this.
Również stosujemy różne preparaty antyseptyczne na wszelkie rany, które ryba doznała w ciągu, w czasie holu.
And like I said, the last thing we want is to, is to, uh, is for the fish to die, you know. We want them to live for years so we can carry on catching them.
Ostatnią rzeczą, którą byśmy chcieli, to jest, żeby po naszym holu, po, po wyciągnięciu tej ryby, żeby ta ryba po prostu zdechła.
Okay, and this is just another example of a very old carp.
To inny przykład bardzo starego karpia.
Okay, we use unhooking mats all the time, very padded unhooking mats.
Nie, używamy mat, specjalne maty, na których od, odhaczamy ryby.
Okay, these are just some more examples of, of, of some very old carp in England.
Parę więcej przykładów starych karpi.
Now, just talking about something else, um, the lake I was just talking about was very small, maybe uh, six to seven acres.
A jezioro, o którym mówiłem, jest dosyć małe, około sześciu do siedmiu akrów.
But this one is very large. This is over seventy to eighty acres, very windy, very open and very snaggy, so requires very different tactics.
Natomiast to, które, na które teraz patrzymy, jest dosyć duże, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu akrów, mocno porośnięte, wietrzne, dlatego wymaga odmiennej taktyki.
Like I said, location is very, very important, and the carp lived in all of these snags, which, which was a long cast over, over a hundred and fifty yards.
Lokalizacja ryby jest bardzo ważna. Jak widzimy tutaj, ryby trzymają się w tych podwodnych przeszkodach czy zaroślach, więc wymagane jest rzuty do około stu pięćdziesięciu metrów.
So as a result, we have to use specialist rigs that won't tangle when casting these distances.
W rezultacie używamy specjalnych zestawów, które są antysplątaniowe.
This is, this is one of my favorites. This is called the Hinge Stiff Rig, and uh, it features fluorocarbon, which very rarely tangles.
To jest, to jest jeden z moich ulubionych, który nazywa się hinge stiff, czyli można przetłumaczyć to jako sztywno-zawiasowy na fluorokarbonie.
This is, that's, that's an example of the rig, uh, this, this one here.
To był przykład zestawu, o właśnie.
Although I use it with a, with a four ounce lead for, for distance casting.
O, z czterouncjowym, czyli około stugramowym ciężarkiem.
And, and on that lake, this is, this is one of the big fish that I said lived in those snags. It's over a hundred and fifty yards.
To jest jeden z przykładów ryby, którą tam złapałem ponad sto pięćdziesiąt metrów od brzegu.
Um, but like I said, location is absolutely the most important thing in fishing. And if I wasn't fishing in them snags, I may not have caught anything.
A jak twierdzi, lokalizacja jest jedną z najważniejszych rzeczy w łowieniu takich ryb. Gdyby nie łowił w tych zaczepach tam w roślinności, prawdopodobnie nie złowiłby żadnej z tych ryb.
Now, uh, going on something different, I'll talk about some tactics. Um, in England, we've just uh, discovered what we call the goo.
A mówiąc, przechodząc do taktyki, yy, odkryliśmy, wynaleźliśmy w Anglii coś w rodzaju goo, nazwa handlowa Dipa.
Yeah, and uh, basically from, we, we did some underwater filming this year.
Robiliśmy, kręciliśmy zdjęcia podwodne w tym roku.
And first of all, we started fishing with just boilies, just plain boilies on their own.
Na początku zaczęliśmy łowić z, z tylko kulkami, bez żadnych dodatków,
And the reaction to begin with was very minimal.
a reakcja była minimalna.
But uh, since it, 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 since placing our hook baits in the goo, it, it gave a, a unique attraction around the hook bait, a, a cloud of sweetness uh, and goodness, and the carp seemed to hone in on this hook bait far quicker.
W momencie, kiedy potraktowaliśmy kulki dipem goo, wytworzyła się pewna chmura, chmura zanętowa, słodka chmura zanętowa, która przyciągała karpie.
And, and when the underwater films are released, you must, you must look at it and you will notice how much a difference this goo is making.
Kiedy zostanie wypuszczony ten film, proszę go obejrzeć i zobaczycie, jak wielką różnicę sprawia używanie goo.
Okay. Now, I have some pictures of this lake as well, which uh, was very, very different to the one that I fished in the, in the boat. This lake was very, very silty, very deep silt.
A tu mamy inny przykład jeziora. Jest to jezioro, w którym mamy dosyć głębokie podłoże błotniste.
And at first I was trying to fish all the clear areas in the lake, the areas that had Um, uh, very little silt, you know, the little harder patches at first,
Na początku próbował e, łowić w miejscach, gdzie było niewiele, e, niewiele tego błota, e, w miejscach, które no, dosłownie łaty twardszej, twardszego podłoża.
because that's where I felt that my rigs would be perfectly presented.
Bo tam e, zestawy były doskonale widoczne i ładnie prezentowały się.
However, the silt is actually uh, a natural food larder. That's where all the bloodworm and all the, the, the insects that thrive in the lake, that's where they live. That's where the food is.
Jednak sylt, czyli te tutaj bardziej błotniste podłoże, jest to miejsce, gdzie można znaleźć wszystkie larwy, ochotki, inne żyjątka, których żywią się ryby.
So, uh, as a result, I decided to fish in the silt, and um, at first made my I was using pop-ups that sat just on top.
W rezultacie zaczął tam łowić ryby, ale zaczął stosować kulki pływające.
Now, it may you may think that this is what worked, but it didn't.
Mogłoby się wydawać, że to działało, ale tak nie było.
The silt was so, so deep in this lake that the carp actually fed beneath it, um, maybe uh, a meter or so down, so the pop-ups were actually above their head.
No, ten, pokłady tego, tego, tego błota były tak głębokie, że, że zatapiało tę, tą naszą przynętę.
So I actually found that uh, the best way to catch them in the end, and this was on a very, very difficult lake with only ten to fifteen fish in, was actually fishing right in the silt, right at the bottom.
I dlatego odkrył, że no, dobrą metodą jest jednak łowienie no, no, głębiej w tych pokładach. Ryby przeszukiwały po prostu te, te, ten.
So, so what I'm trying to say is, is quite often the things that you think are obvious, that you're gonna catch the fish, sometimes you're completely wrong.
A czasami nam się wydaje, że to, co jest oczywiste, jednak nie działa.
Okay. Now, uh, that's just a little bit about my experiences. Um, I'm a very riggy angler. At Korda, we obviously produce a lot of end tackle.
James używa bardzo wielu zestawów, jak powiedział, jest tutaj, że tak powiem, zwolennikiem różnych zestawów.
So what I wanted to know was, uh, have any of you guys got any questions about rigs or, or experiences or, or bait, anything that you would like to know?
Ponieważ używa wielu zestawów, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie techniczne dotyczące na przykład zestawu, jakiekolwiek pytania proszę zadawać.
Any questions at all, anything? Come on, there must be some.
Są jakieś pytania dla Jamesa?
Yeah? Nothing?
No?
No question, żadnych pytań?
Right, okay. How about, uh, so how about some questions for you guys? Ask what, what is your favorite rig?
A jaki jest twój ulubiony zestaw łowiska? A, he said it's a classic rig. A, a co masz na myśli, mówiąc klasyczny? A hair rig.
A hair rig, yeah, okay, fair enough.
Yeah.
Me too. <laughs> um, do any of, any of you ever used a chod rig before?
Czy ktoś używał zestaw zwany chod rig?
You have? Okay, this is one of my favorite presentations in England because it's very, very good for fishing over weed.
To jest ulubiona prezentacja Jamesa, ponieważ można łowić ponad zaroślami.
You don't need to use any P V A, it can be cast just about anywhere, to be honest.
Nie musimy używać żadnych P V As, czyli rozpuszczalnych woreczków czy siatek. Można bezpośrednio rzucać tam, gdzie potrzebujemy.
Yeah, one of my favorite rig presentations. But um, in the end, anyway, I've come to, uh, come to the end of my pictures. Uh, if anybody has any questions, please fire away. Otherwise, uh, we're gonna have to end it there.